Siema widzowie, e, pamiętacie wczorajszy, znaczy nie wczorajszy, nie wiem kiedy to było nagrywane w sumie. E, pamiętacie ten filmik chyba jak chyba haker chciał ten się do nas dostać? E, więc, więc sobie wyjdę na dwór, o, jeszcze jestem. A, podejdę do tej tablicy. E, kim ty jesteś?
Hak, hakor.
E,
Cześć, jestem hakor. Zemszczę się na was. Zemszczę się na was.
dlaczego się zemścisz? Hakerze, trochę głośniej mów, dobra. E, dlaczego ty masz creative'a? Nie. Ej, ej, ej! Zostaw mnie! Zostaw mnie! E, co to jest za miecz? Miecz hakerski?
To.
O kurde.
Tok.
Nie no. Oj, hakerze. Dobra, schowaj to. E, dobra, hakerze.
Co?
Nie, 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 nie! Bo mi zrobisz obrażenia. Proszę nie, haker. E, panie hakerze. Ja nie wiem, jak to panu mam wytłumaczyć.
Co?
E, dobra. O nie. Widzowie, to chyba może być koniec Marcinowic.
Nie będzie koniec.
No nie będzie.
Tak.
Co? Będzie koniec Marcinowic, tylko nie to. Przecież my dopiero się rozwijamy, my dopiero budujemy. My nawet nie jesteśmy chyba tutaj rok.
Ale ja chciałem. Tak.
No i co tu się stanie? Eee... Skąd ty masz ten miecz hakerski?
Po prostu bo miałem.
Po prostu go miałeś. Ach.
Mm. Wiesz co? Wywalaj stąd. Nie chcemy ciebie tutaj. A Michała, a Michał gdzie jest?
Z- Zamknięty. Zamknięty!
E, zamknięty jest?
Tak.
Nie. Michał jest zamknięty? Dobra. Wiecie co, widzowie? Jutro albo dzisiaj, albo nie wiem kiedy, przyjdzie do nas nowy członek i widzowie, zniszczymy hakera. No i co, hakerze? Zniszczymy ciebie!
Nie zniszczycie. Bo mam hakerski miecz.
Ej, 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 nie, nie. Och.
I to przez to.
Hakerze. A! A! Proszę nie! Hakerze ty! Ała, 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 ała. Ała, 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 ała. Ała. Stop, stop, stop! Haker. Uspokój się trochę, hakerze, dobra?
Dobra.
Ty.
Au! Au!
Przecież ty masz kreatywa.
Nic mi to nie zadało.
Ała, ała. A. Ej, ej, ej. Wypad. Kurde. Ale mi laguje, no. Jejku, co tu się dzieje? Rozwalę twoją tablicę, haha. Ała. Poczekaj. Co ja... Dobra, niszczymy, ha, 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 ha. Niszczymy twoją tablicę.
I to, bo całe miasto zniszczę. Ja, ja wasze e, miasto zniszczę.
No, zobaczymy, czy zniszczysz. Bo nawet ty tego nie zrobisz. Ojejku, jak mi laguje. Widzowie, sorry za takie lagi, ale nie wiem, co to jest normalnie. Nie wiem, co się dzieje. No normalnie laguje. Oh my god. Musi naprawdę tak lagować. Hakerze, weź wyłącz ten deszcz, bo nie chcę, no. Dobra.
Hakerze, ale pan włączył dzień. Chyba. Pogoda. Kurde, te szamie atakują. Ała. O, dziękuję, hakerze. Chociaż do tego się przydasz. Ale i tak ciebie będziemy musieli zniszczyć. Jezu, co mi tak laguje? Nie wiem, o co chodzi. Gdzie jest haker? Hakerze! O, jesteś. Trochę więcej gadaj, a nie taki cichy jesteś. No weź się odezwij.
Co ty robisz?
Ej, ej! Ty masz creative'a! Ty masz creative'a przecież. Ty jesteś niezniszczalny. A pokaż jeszcze raz ten miecz hakerski.
Powiem ci nie zadałem.
Tylko mnie nie bij, dobra? Nie atakuj! A dasz mi na chwilę ten miecz?
Tak. Nie. Nie.
Dlaczego? Dobra, opowiedz mi trochę o tym mieczu. Co się stanie, jak ja go będę miał?
Stracę krytywo.
Mm. Okej. Dobra, widzowie. Już dowiedzieliśmy się trochę o nim, że jak straci miecz, to nie będzie już miał creative'a, więc możemy to jakoś zrobić. Albo my skraftujemy miecz. Ej, hakerze, a, a co się stanie, jak my skraftujemy ten twój miecz? I ty też będziesz miał miecz, to co się stanie?
Będę słabszy.
Aha, będziesz słabszy. Dobra. Widzowie, idę, idę do domku na chwilę, sprawdzić recepturę tego. Haker to sobie niech tam idzie. Dobrze, że tutaj nie jest koło mnie. Dobra, sprawdzimy recepturę yy, na skraftowanie miecza hakera. Tutaj coś jest, jakiś miecz. Żeby skraftować miecz hakera, potrzebujemy jednego patyka, obsydianu, yy, bedrocka. Skąd my weźmiemy tego bedrocka? Emeralda i nederytu. Hmm.
A ja tu jestem.
Ej, co ty tutaj robisz? Wypadł mi!
Nie.
Au, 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 au. Dobra. Ogarnij się.
Zobaczymy, czy mnie pokonasz.
A, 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 masz. Ała, ała, ała. Ty, ty głupku. Musimy ciebie zniszczyć. Obronimy całe miasto. Przed tobą, ty! A, a, a. Dobra. Dobra, widzowie. O kurde. Poczekajcie, widzowie. Dobra, już jestem, widzowie. E, hakerze.
Co?
E, dasz mi coś z Creative'a? Dasz?
To.
Dobra, poczekaj chwilę. Co ja bym tutaj wymyślił? Mm. No miecz hakera to on tylko ma jeden. Nie mogę od niego wziąć z Creative'a, bo nie ma go na Creative'ie. Bo tylko ma jeden. Mm. A on by i tak mi nie dał. Co by tutaj wziąć? Co by tutaj wziąć? Bo mamy broń. E, widzowie, jeśli nie uda nam się pokonać hakera, znaczy jak ja nie, nie, nie będę w stanie pokonać hakera, to po prostu zaproszę jednego członka. I na pewno może pokonamy go. I może z tym członkiem skraftujemy miecz hakerski i może haker będzie słabszy. Ja jeszcze się go spytam zaraz, czy będzie ten. Czy, czy jak będziemy mieć ten miecz, to będziemy mogli go y, atakować. Czy jak go zaatakujemy, to go, to trochę będzie bolało. Bo ten miecz chyba, nie wiem ile zadaje, ale jest chyba naprawdę mocny. Yy. Hakerze! Ojejku. Hakerze.
Co?
Mogę coś wziąć? Wiecie co, jak widzowie nagrywam, to mi laguje, jak nie nagrywam, to mi nie laguje. Będę musiał to jakoś naprawić i po prostu inaczej będę nagrywał. Ale tak to będą dobre filmy. Hakerze, dasz mi coś z Creative'a?
Nie. Nie!
E, dobra. Hmm. Wiecie widzowie, mamy tutaj takiego knypka. Ej! Ej, ej!
Ej. Ty. Ty, bo ja całe koksy sobie zmarnuję. Ty. Coś cię walnęło? W głowę? Ała, ała, ała. Wepchnął mnie do dziury, dziad. Widzicie? Dziad mnie wepchnął do dziury. Dobrze, że mamy jakiekolwiek bloki. Kurde. Ty. Co ty robisz? Ej, widzowie, mam, mam problem.
To ty chcesz mnie zniszczyć?
Tak.
Nie pokonasz mnie.
Aha, tak jesteś pewny. Kurde. Ała, ała! Jejku, jak on atakuje tym swoim mieczem. Dobrze, że nie tym hakerskim, bo bym ja chyba nad hita zabił. Dobra, widzowie, y, pomocy z tym hakerem, bo ja z nim nie wytrzymam. To jest takie jak... To jest trochę jak ja jestem mamą, a dziecko jest ten. Niemiłe. <laughs> Właśnie to jest tak... To jest właśnie taka sytuacja trochę. Tylko że trochę inna.
Co ty chcesz ode mnie?
No wypad ty! Przestań mnie atakować!
Au, au, au!
Co ci to niby zrobiło, jak ty masz creative'a? Jejku.
Nic nie zadało już.
Dobra. To było na tyle.
Zniszczę was.
A, pomocy widzowie! Nie atakuj mnie, ała, ała! To było na tyle. Żegnam.